Zima to najcięższy czas dla wszystkich bezdomnych, szczególnie teraz w okresie pandemii. Policjanci wspólnie z pracownikami opieki społecznej odwiedzają miejsca, gdzie bezdomni najczęściej się gromadzą.
Sprawdzają, gdzie mogą przebywać osoby bezdomne. Są to przede wszystkim opuszczone budynki bądź też altany na ogrodach działkowych. Funkcjonariusze pytają się takie osoby, czy mają co jeść, czy chcą przenieść się do punktu, gdzie dostaną ciepły posiłek, gdzie będą mogły się przespać, nie narażając się na utratę życia bądź zdrowia.
Jednocześnie policjanci proszą mieszkańców powiatu lubińskiego, by informowali o wszystkich osobach, które potrzebują wsparcia i pomocy.
Te działania są prowadzone cyklicznie co roku. Co roku też mamy informacje z Miejskiego i Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, ile osób bezdomnych znajduje się na terenie naszego powiatu i staramy się dotrzeć do każdej takiej osoby.
Przypomnijmy, że w Lubinie funkcjonuje schronisko dla mężczyzn przy ulicy Parkowej, a w jadłodajni przy parafii świętego Jana Bosko osoby bezdomne mogą liczyć na ciepły posiłek.